Witajcie, moi drodzy przyjaciele, na dzisiejszym filmie, w którym chciałem z wami porozmawiać na temat duchowego przebudzenia. Zapraszam. Dzisiejszy film powstaje, ponieważ po sesji, którą miałem dzisiaj, postanowiłem jedną bardzo ważną rzecz wam e, przypomnieć, mianowicie to, że duchowe przebudzenie jest procesem, który jest również bardzo, bardzo, ale to bardzo fizyczny. To nie jest tak, że ty się duchowo budzisz i twoje ciało pozostaje bez zmian. Nie wiem, czy pamiętacie taki film, on jest trochę stary jak na wiek tego kanału, czyli ma pewnie z dwa lata od ducho- fizyczne objawy duchowego, duchowej przemiany. Umieszczę wam link po tej stronie ekranu i w opisie do tego filmu. W tym filmie mówię o tym, że to, że my się budzimy, zmienia naszą energię. Zmienia to, jak my funkcjonujemy również tak bardzo fizycznie, cieleśnie. I co mam przez to na myśli? Kiedy żyliśmy, może część osób dalej żyje, w duchowej ciemności, to nasz układ energetyczny, a co za tym idzie, nasze ciało funkcjonowało w pewien sposób. Byliśmy jak uzależnieni od jakiegoś narkotyku, a energia ego działa jak narkotyk, jest uzależniająca i trawiliśmy to, czyli energie egotyczne, nie trawiliśmy światła. I teraz w toku duchowego przebudzenia to się w tobie zmienia. Co to oznacza? Przestajesz trawić wszystko, co z ego i zaczynasz trawić tylko duchowe światło. I teraz w zależności od tego, jak bardzo ten proces w tobie jest zaawansowany, to twoja zdolność tolerancji egotycznych energii coraz bardziej się po prostu zmniejsza, degraduje, aż w końcu prawie że całkowicie znika i nie jesteś w stanie znieść ego ani w sobie, ani tak naprawdę w żadnej innej osobie. Jakie to, moi kochani, ma implikacje cielesne fizyczności? Oznacza to to, że jak budzisz się duchowo, to znaczy, innymi słowy, palec Boży na ciebie wskazuje i mówi: słuchaj, mój drogi, wstaw sobie swoje imię. Teraz jest twoj, twoja chwila na przebudzenie. I od tego momentu coś zaczyna ciebie budzić, prowadzić do odpowiednich nauczycieli, książek, sposobów odżywiania, ćwiczeń, czy czegokolwiek tam, co się pojawi w twojej przestrzeni, czy to jest forma jakiejś terapii, zmiany pracy, zawodu, czy osoby, z którą jesteś, otoczenia. Po prostu pewne rzeczy się dzieją i coś cię prowadzi. Następuje w tobie jakaś ewolucja, która jest troszeczkę wymuszana. Jak to pięknie ujął Joel Goldsmith, nie ma żadnego mistyka, który urodził się na ziemi i powiedział: ok, ja będę mistykiem, ja będę zajmował się duchowością, tylko te wszystkie osoby, które się budzą, one się budzą, bo coś je przebudziło. Oczywiście tutaj Odliczamy rzadkie bardzo przypadki, kiedy ktoś przy, pojawia się na Ziemi z miejsca z bardzo dużą świadomością. Są to bardzo nieliczne wypadki. Dla większości zdecydowanej nas przebudzenie jest procesem, co oznacza, że przyszliśmy z jakąś świadomością niekoniecznie zbyt wysoką i teraz coś nam każe tą świadomość zwiększać. I tak jak Wam wspominałem wielokrotnie, nauczyciel duchowy, czyli osoba, która pomaga dzieląc się swoją wiedzą albo przekazując po prostu światło, prowadząc medytację czy uzdrawiając, taka osoba nic za ciebie nie zrobi. Czasami ktoś do mnie dzwoni: Toma, czy możesz mi z tym czy z tym pomóc? A ja zawsze mówię: nie, ja ci nie mogę z niczym absolutnie pomóc. Mogę co najwyżej przy tobie być w świetle i zobaczymy, co się stanie. Ale nie da się tutaj dać żadnej absolutnie gwarancji, co się stanie, bo to zawsze duch o tym decyduje. I teraz tak, ten duch jest prowodyrem całego twojego procesu przebudzenia. Ty sobie go nie wymyśliłeś, ja sobie tego nie wymyśliłem. To się po prostu nam dzieje. I teraz to jest trochę tak, że ta osoba, która w tym procesie jest może parę kroków dalej niż ty, albo trwa on u niej dłużej czy bardziej intensywnie, ma taką cechę, czy może raczej lepiej określenie misję, że jakby troszeczkę z automatu prowadzi tych, którzy w tym procesie są w innych miejscach, czy może gdzieś troszeczkę utknęli. To się dzieje w zasadzie samo i to przyciąganie tych tak zwanych nauczycieli do tak zwanych uczniów dzieje się w zasadzie automatycznie. Po prostu ty jesteś przyciągany do kogoś, coś jest przyciągane do ciebie w twoim polu i po prostu dzieje się ta tak zwana chemia i powstaje w wyniku tego spotkania to tak zwane nauczanie, tak? I dlaczego o tym mówię? Dlaczego w ogóle o tym wspominam? Tylko bardziej mówię wam o tym, aby wam uzmysłowić to, że istnieje możliwość przyspieszenia twojej przemiany, jeżeli w szczególności, jeżeli gdzieś utknąłeś, jeżeli nie wiesz co z czym gdzieś połączyć, to istnieje możliwość po prostu spotkania się z, z osobą, która w tym procesie już trochę siedzi, kilkanaście lat, jak w moim wypadku intensywnych naprawdę przemian. I dzięki temu może ci być po prostu łatwiej, tak? I tak jak wspominałem to wielokrotnie, tutaj nikt za ciebie nic nie zrobi, bo to Bóg ci ostatecznie pomaga, ale towarzystwo tej osoby, która trochę już widziała tych procesów, a trochę ich widziałem już u siebie i u innych ludzi, jak to wygląda, jakie są dynamiki, powoduje, że po prostu czujesz się pewnie.
To jest trochę tak jak z dulą przy porodzie. Nie, nie odbywałem porodu, przynajmniej nie w tym ziemskim swoim życiu osobiście, ale jestem w stanie sobie to wyobrazić, jakim przerażeniem byłoby rodzenie, nie wiedząc, że ktoś koło ciebie w ogóle kiedykolwiek urodził. I tak jest trochę z tym przebudzeniem świadomości. Tak jak wam wspominałem, często jest tak, że w rodzinach, czy tam któryś z przekazów o tym mówi, w rodzinach my się nie budzimy tak, że cała rodzina jedna, nie wiem, ludzie o określonym nazwisku, linii krwi się budzą. Tak nie jest. Budzi się zazwyczaj jedna czy dwie osoby z danej rodziny i one ciągną, wznoszą wibracje w tej linii krwi i ci ludzie są porozrzucani po przeróżnych rodzinach. I to powoduje, że często my jesteśmy osamotnieni na naszej drodze duchowej i często w naszym otoczeniu nie ma osób, które nas wspierają. I w tym momencie, w którym ty się budzisz, coś się w tobie dzieje fizycznego, nie masz pojęcia w ogóle, co to jest, nie wiesz, jak to połączyć, nikt z twojego otoczenia cię nie rozumie, odrzuca cię od różnych miejsc, od jedzenia, może od pracy, może od relacji, w ogóle nie wiesz ani B, ani M, nie rozumiesz tego, no to człowiek może się w tym miejscu po prostu solidnie załamać. I teraz to, co robię, robię po to, żebyście się nie załamywali w tych waszych procesach, bo tak jak mówię, trochę tych procesów widziałem, trochę tego przeżyłem. Pomimo, że wiem, że mój ziemski wiek nie jest jakiś super zaawansowany, nie zmienia to faktu, że widziałem wystarczającą ilość procesów i przez wystarczającą ilość trudów sam przeszedłem, że mogę z pewną pewnością pomóc komuś, kto przechodzi przez coś i po prostu tego nie rozumie. Nie rozumie tego, bo nie widzi, czy nie ma w swoim otoczeniu osoby, która, która przez ten proces już z nim pracuje jakiś tam czas. I teraz pamiętajmy o tym, że ten proces budzenia, on sobie jeszcze będzie trochę trwał. Tak więc to nie jest tak, że okej, pójdę na warsztat czy na sesję i się przebudzę i będę już przebudzony. Um, on trwa, dopóki żyjemy na ziemi, tak? I ten proces wznoszenia świadomości będzie trwał. I teraz tak, ten proces wznoszenia świadomości ma swoje różne takie momenty. Są takie momenty naprawdę wyboiste, kiedy bez wsparcia może być nam super, super ciężko. I może jesteś w takim momencie. Może jesteś w takim momencie, że odczuwasz ból, tak jak ja dzisiaj miałem jedną sesję, podczas której osoba mi opisywała, że czuje ból tu, gdzieś, tu, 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 tu. I część z tego oczywiście mogą być to dolegliwości fizyczne i czasami tak jest. Ale uwaga, w toku duchowego przebudzenia bardzo często to, co my będziemy odczuwać w ciele, nie jest dolegliwością fizyczną. I pójście do lekarza nic nie zmieni, a wręcz może pogorszyć sprawę, jeżeli nie daj Boże dasz się kroić lub łykać jakieś tabletki, które nie pomogą, ponieważ uwaga, dlaczego nie pomogą? Nie mówię, że medycyna akademicka nie działa nigdy. Tutaj jest film z moimi przemyśleniami o medycynie konwencjonalnej. Ona czasami jest potrzebna, czy nawet może być niezbędna. W niektórych wypadkach, jeżeli ktoś chce odrzucić ją całkowicie, nic nie należy odrzucać. <laughs> Wszystko ma swoje miejsce, kochani.
To jest trochę tak. Twoje ciało to jest twój samochód. Twoja dusza jest tym, czym ty jesteś, ten kierowca, który siedzi sobie w tym samochodzie. Medycyna konwencjonalna zajmuje się samochodami. To jest mechanik samochodowy. Jeżeli w twoim aucie coś nie gra, to jest szansa, nie mówię, że to jest pewne, jest szansa, że ci to pomoże. Oczywiście ta medycyna ma wiele swoich różnych rzeczy, które nie jest holistyczna i tak dalej, i tak dalej. I są gałęzie, czy medycyny, czy wiedzy, które integrują to troszeczkę i traktują i samochód, i tą duszę tego, który to prowadzi, psychikę, traktują to trochę bardziej holistycznie i patrzą na to po całości, gdzie jest źródło danej sprawy. Ale uwaga, jeżeli ty się duchowo budzisz, czyli twoja dusza się budzi, coś się w niej dzieje, ona się przemienia, to to ciągnie za sobą przemianę w twoim samochodzie również. On się przebudowuje, przekonfigurowuje na nowo. I to powoduje często w ciele ból lub, lub różne symptomy. I teraz, jeżeli ty za swoim procesem przebudzenia pójdziesz i będziesz go wykonywał cudzysłów właściwie, to znaczy będziesz rodził tego nowego Chrystusa, tak? Będziesz kooperował z tym, z tym procesem, ta świadomość Chrystusowa będzie w tobie wzrastać i w tobie się rodzić, to będzie ci ten proces szedł gładko. Jeżeli gdzieś utkniesz z powodu lęku, zaklinujesz się tu czy w innym miejscu, albo nie będziesz wiedział, albo będziesz, wejdziesz, nie wiem, postanowisz rozwiązać swój duchowy problem, czyli pojedziesz do na przykład medycyny konwencjonalnej, kiedy to, co przeżywasz, jest symptomem duchowego przebudzenia, a nie to, że w twoim aucie się coś psuje, czy innymi słowy, z tej, korzystając z tej metafory sprzed chwilą. Jeżeli pojedziesz do mechanika, bo kierowcy jest coś nie tak, czyli pójdziesz do medycyny konwencjonalnej, bo się duchowo budzisz i odczuwasz symptomy ty jako, jako kierowca i oddasz mu auto i sam będziesz czekał, to co on znajdzie? Nic nie znajdzie lub znajdzie coś nieistotnego, co nie jest związanego w ogóle z tym, co przeżywasz. Zrozum to proszę. Jesteś duszą, czy jesteś kierowcą swojego pojazdu, czyli swojego ciała. I medycyna konwencjonalna, przynajmniej w Polsce na moment kręcenia tego filmu, rok A D dwa tysiące dwudziesty drugi, w Polsce nie jest powszechne to, że ktoś zbada twój, nie wiem, poziom energii, czy, czy wibracji, czy jak zachowują się twoje czakry, tak? Wiem, że gdzieś na wschodzie już takie rzeczy się trochę bardziej dzieją i można trafić do takiego lekarza, który cię w ten sposób zbada tak bardziej holistycznie, ale u nas tego na tą chwilę nie ma. Jeżeli będziesz w toku swojego przebudzenia chodził Po lekarzach, to możesz się totalnie pogubić i jeszcze bardziej wpadniesz po prostu w lęk czy panikę. Dlaczego? Ponieważ nie idziesz do właściwej osoby. I teraz kiedyś w toku naszych społeczeństw, ewolucji, jak mieliśmy bardziej strukturę jakąś plemienną, tam zawsze była jakaś czy starszyzna, czy mędrcy, czy jacyś szamani, tak? Ktoś, kto zajmował się sprawami duchowymi. I teraz u nas, w naszej tak zwanej kulturze cywilizacji, tą rolę gdzieś powinno przejąć duchowieństwo. Jak to wychodzi, przemilczmy ten temat na teraz. Um, tak, <laughs> wiem, że są oczywiście świadomi kapłani, świadomi zakonnicy, są. Nie jest ich niestety zbyt dużo, czy na pewno nie stanowią większości. No i po prostu człowiek jest jakby zagubiony. Rodzina ci nie pomoże, bo nie rozumie tego procesu, bo przez niego nie przechodzi, bo jesteś najprawdopodobniej jedną czy drugą osobą, które przez ten proces w twojej rodzinie przechodzą. Nie spotkałem się z sytuacją, żeby to była większa liczba osób, ale na pewno niedługo się to zmieni, albo ktoś z was mi napisze w komentarzu, że u mnie budzi się cała rodzina. Gratuluję. Bardzo się cieszę, że tak jest. Po części tak oczywiście będzie, ale to może wymagać trochę czasu i twoje przebudzenie zawsze będzie ciągło za sobą przebudzenie twojej rodziny, czy oni tego chcą, czy nie, i czy będą się z tobą kontaktować, czy nie, to nie jest ważne. To po linii krwi, po linii karmi to płynie. Tak czy siak, ale to jest nieistotne. I ta osoba, która się budzi intensywnie, lekarz ci nie pomoże, bo to jest mechanik, a problem ma kierowca, czyli dusza. Rodzina ci nie pomoże, znajomi mogą być starymi znajomymi, to znaczy ludźmi, którzy się nie budzą albo są w innych momentach w życiu i po prostu tego w ogóle nie rozumieją. I jesteś w tym czy w innym miejscu, odżywiasz się tak jak na przykład twoje otoczenie i generalnie jesteś, że tak powiem, w ciemnej i nic nie rozumiesz, nic nie łapiesz i nie wiesz. I wydaje ci się, że albo wariujesz, albo chorujesz, albo jedno i drugie naraz. I teraz uwaga, jeżeli tak jest i oglądasz ten film do tej pory, to najprawdopodobniej w ogóle tak nie jest i ani nie wariujesz, ani nie chorujesz, tylko po prostu duchowo się budzisz i trzeba przez ten proces przejść. I teraz tak, dlaczego mówię, że trzeba? Dlaczego mówię, że nie masz wyjścia? Bo nie masz <laughs> wyjścia, bo duchowe przebudzenie jest procesem jednokierunkowym. Albo się wznosisz, albo się wznosisz, nie da się inaczej. Tutaj nie ma innego wyjścia. To jest trochę tak, jakbyś był w ciąży z tą nową świadomością i jesteś w tej ciąży, jeżeli się duchowo budzisz i ty nie masz wyjścia, czy urodzisz, czy nie urodzisz. Jeżeli nie urodzisz, to to cię zabije. Po prostu ciebie to zniszczy, bo ty nie masz wyjścia. To jest silniejsze niż ty. To ciebie wybrało, duch ciebie wybrał na teraz, pomimo twoich wszystkich oporów, osądów i cokolwiek sobie tam nie wsadziłeś do głowy. Duch ciebie wybrał na przebudzenie teraz. Dlaczego ciebie wybrał? Bo ciebie wybrał i z nim się nie dyskutuje. Jeżeli cię wybrał, to znaczy, że ma rację. A jeżeli duch nie ma racji, to patrz punkt pierwszy.
To jest taka właśnie rozmowa, kochani. My jesteśmy w takiej pozycji. To się po prostu dzieje, nie masz wyjścia. I teraz tak, możesz się opierać, krzyczeć, stwierdzać, że ten nauczyciel czy osoba, do której cię prowadzi duch, ona jest do dupy, nie znasz jej, nie chcesz, nie czujesz, chcesz kogoś innego i możesz stać się na głowie, dwoić, troić, skakać, robić fikołki, nieważne, nie masz wyjścia. Po prostu jesteś w tej duchowej ciąży i ty nie masz wyjścia. I teraz tak, możesz przez to oczywiście wszystko przejść samemu. Nie ma sprawy. Gratuluję. To też jest potrzebne, tacy samoukowie też są potrzebni. Ja też jestem w sporej części takim właśnie samoukiem, który dużo rzeczy przeżywał samemu. Ale teraz z perspektywy czasu, jak okazjonalnie korzystam z pomocy kogoś, kto mi coś wskaże i nawet innego niż mistrzowie, zdarza mi się czasami porozmawiać z kimś, kto jest duchowo wrażliwy, bo to jest po prostu przydatne, są cenne takie rozmowy. Często może coś, coś można mądrego usłyszeć na, na swój temat, co nas gdzieś popchnie, popcha dalej. Kochani, warto jest czasami po prostu skorzystać z pomocy tak zwanej po prostu duli, tak? Czyli osoba, która może nie jest w ciąży razem z tobą, bo nie może być, bo to ty jesteś w tej duchowej ciąży, ale to jest ktoś, kto przez ten proces przeszedł, przechodzi, jest w tym doświadczony, ma ileś tych swoich duchowych chrystusików, tak, że tak powiem, narodzonych, tak? Pomimo, że on jest jeden, ale wiecie, to jest język dualistyczny, musimy sobie jakoś to opisać. Ktoś, kto po prostu przez to przechodzi i wtedy ty się możesz czuć pewniej i ta osoba może dać ci pewne wskazówki, pewne rady po to, żebyś ty się nie czuł w tym wszystkim taki mega niesamowicie osamotniony. Bo pamiętam, że ja się tak czułem. W zasadzie to ja pomoc miałem głównie z internetu, z takich filmików jak ten, tylko że nawet nie za bardzo one były wtedy po języku polskim, albo nawet ich nie szukałem, nie wiem dlaczego. Korzystałem głównie z takich filmików gdzieś tam online i one mi znacząco pomagały na ten czas, ale później się okazało, że fajnie się też z kimś czasami spotkać, bo to ten proces przyspiesza. Im bardziej spotykasz się z osobami świadomymi, to ten, tym ten proces w sobie wzmacniasz, czym też on staje się łatwiejszy, ale również silniejszy. I to jest tak, że duch przejmuje kontrolę. Duch, czyli ta nowa świadomość przebudzona, przejmuje kontrolę nad twoim życiem. Ten Chrystus wewnątrz ciebie przejmuje kontrolę, władzę nad twoim życiem. Jego krzyczy, walczy i im bardziej walczy, tym bardziej to nie ma żadnego znaczenia, bo ten Chrystus tylko się w tobie wzmacnia. Ta nowa świadomość tylko w tobie się wzmacnia i wzmacnia, i wzmacnia, i wzmacnia, i wzmacnia. I przejmuje wszystkie, absolutnie wszystkie obszary twojego życia. Nic nie zostawisz dla ego, bo ten Chrystus na to nie pozwoli. On każdy obszar nie zawładnie, tylko przetransformuje i przekonfiguruje w taki sposób, abyś czuł spełnienie, radość i szczęście po prostu w, w tym obszarze. I to jest jego plan na twoje życie. Zapewnienie ci szczęścia, nawet jeżeli sam myślisz, że nie dasz rady, nie zasługujesz, że jesteś winny, że spieprzyłeś swoje życie. On ma to wszystko w głębokim poważaniu, tak? Ma inny Bóg plan na nasze życie, na życie na tej planecie w całości. To nie chodzi tylko o ciebie personalnie, to chodzi o życie na całej planecie. Duch, Jeszua, mistrzowie, jak chcemy to nazwać, ta uniwersalna jedna świadomość ma zupełnie <laughs> inny plan na życie na Ziemi niż to, co nasza cywilizacja obecnie realizuje. I on ten plan chce zrealizować pośrednio poprzez ciebie i dzięki tobie i dla ciebie. Tak więc, moi drodzy, po tym przydługawym wstępie organizuję warsztat na temat duchowego przebudzenia po to, aby na te sprawy dotyczące właśnie przebudzenia, tych trudnych momentów wewnątrz niego zebrać w jedno miejsce, podpowiadać na wasze pytania, opis- popisywać wam ten proces bardziej, jak to jest odczuwać, co się dzieje, jak się budzi energia w ciele, bo to są rzeczy, które dla mnie są oczywiste na ten moment. Jakbym się cofnął w czasie dwadzieścia lat, kiedy ten proces u mnie nie trwał, to pewnie nie byłyby oczywiste i nie chciałbym w ogóle tego filmu słuchać, tylko wolałbym grać w gry komputerowe, ale na szczęście te czasy dla mnie już dawno minęły. Tak więc e, po prostu warto wiedzieć, co przechodzimy, dokąd to prowadzi i żeby przede wszystkim się nie lękać, bo ten Chrystus jest silniejszy niż ego. To, co się w tobie budzi, jest na... <laughs> to jest najsilniejsza z wszystkich mocy. Bóg się w tobie budzi. I powinieneś się cieszyć i skakać z radości, a my często w tym ego, w naszym uporze, nie, ja sobie nie radzę, nie, ja nie umiem, ja nie potrafię, to on i tak wie, co robi, że tak robi. I cokolwiek się dzieje w twoim życiu, gdzieś utknęła energia, zaklinowała się, odblokuj ją, tak? Czasami mówię, warto posłuchać po prostu pomocy kogoś, kto przez to przeszedł, czy przechodzi przez coś podobnego. Też na tych warsztatach przychodzą, pojawiają się bardzo świadome osoby i możemy korzystać wzajemnie ze swoich własnych doświadczeń i po prostu pozwolić, żeby ten duch tym bardziej to prowadza, nasze przebudzenie prowadził. Tak jak powiedziałem, to jest wyższa siła, wyższa inteligencja i ani ja sobie tego nie wymyśliłem, ani ty sobie tego nie wymyśliłeś, ani setki czy tysiące ludzi przed nami, którzy przez to przeszli, przechodzili, oni też sobie tego nie wymyślili. To się po prostu wydarza. I kochani, mamy dwa wybory. Człowiek zawsze ma dwa wybory wobec Boga. Może powiedzieć tak, teraz, albo może powiedzieć drugi wybór. To nie jest słówko nie, bo słówko nie wobec Boga nie jest w twoim repertuarze wyborów. Jest drugie słówko później. I teraz jeżeli jesteś w trakcie przebudzenia i wybierasz później, to jest to taki ból, to jest to taka mordęga, którą jest ciężko z czymkolwiek po prostu porównać. Tak więc to, co robimy w toku takich warsztatów i spotkań, zmieniamy tą decyzję z później albo z takiego może tu, może tu, zmieniamy ją na taki. Wtedy Następują te cuda po prostu uwolnienia. Bo człowiek, który pójdzie za głosem ducha, zobaczy, dlaczego to było mądre, dlaczego to było niezbędne i pomimo tych wszystkich trudów zawsze idealne rozwiązania po prostu same się odnajdują. I na tym też te cuda polegają. Niby było tak wszystko, taka kaszana, niby to nie szło, niby to, a tu nagle duch zrobi to, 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 to i to i nagle się wszystko poukładało i wszystko ma sens, idealny porządek w tym panuje. Boski porządek, nie taki według tego ludzkiego sposobu myślenia, bo duch ma swoje zasady, które są inne niż zasady tego tak zwanego Matrixa. Warto przypomnieć film Dwa poziomy Matrixa. Tu Wam umieszczę link po tej stronie ekranu. Warto się z nim zapoznać, bo to jest, tym jest coś głębiej niż większość ludzi myśli. I co? Zapraszam Was na warsztat. Duchowe Przebudzenie dwudziestego trzeciego dwudziestego czwartego lipca, dwudniowy warsztat online na temat duchowego przebudzenia. Tematów warsztatów ja mam taką praktykę, że nie powtarzam, więc jeżeli ten konkretny temat Was interesuje, to zapraszam. W opisie do tego filmu macie, znajdziecie, znajdziecie link. Tam jest w sumie sześć godzin zajęć, czyli naprawdę sporo, trzy sesje, dwie w sobotę, jedna w niedzielę. Temat nie będzie powtarzany, tak więc jeżeli czujesz, że jest to temat dla Ciebie, gorąco, gorąco zachęcam, żeby wspólnie spędzić ten po prostu transformujący, miły, wynoszący czas. Link Wam umieszczam tutaj, do tego warsztatu. Zapraszam gorąco i pozdrawiam Was serdecznie. Cześć!